Uwielbiam Soulsy. Po burzliwych początkach i kilkukrotnym odbiciu się od pierwszych Dark Soulsów udało mi się przejść wszystkie części, plus wiele innych Souls-like'ów, a przy okazji pewnie zginąć z tysiąc razy. Niedawno nareszcie kupiłem Playkę i po wielu latach czekania wsiąknąłem w wymarzonego Bloodborne'a. I to na tyle długo, żeby go splatynować. A w tym materiale opowiem, czemu ta gra jest zajebista i czemu działa na nerwy. Do boju. Bloodborne u podstaw jest dość typową grą From Software. Jeśli mieliście z nimi wcześniej do czynienia, to poczujecie się jak w domu. Choć na szczęście zawiera odświeżające elementy, które pozwalają tytułowi odróżnić się od pozostałych gier studia. Jest to naprawdę godny przedstawiciel Souls-like'ów. Dla niewtajemniczonych szybkie wyjaśnienie. Jest to gatunek gier, który łączy elementy action R P G z zazwyczaj stosunkowo prostym rozwojem postaci i ekwipunku z wysokim poziomem trudności. Te gry stawiają przede wszystkim na walkę. Na każdym kroku spotykamy kolejnych przeciwników i stosunkowo często musimy się zmierzyć z potężnymi bossami. To wszystko podlane jest dużą ilością śmierci, która ciągle nad nami wisi. Ponadto gatunek stawia na eksplorację wielu lokacji, które zazwyczaj płynnie się łączą różnymi ścieżkami i pozwalają na nieliniowe zwiedzanie wedle chęci. I o ile próg wejścia do tego typu gier uważam za naprawdę wysoki, to po ogarnięciu satysfakcja jest zwracana z ogromną nawiązką. Dobra, koniec formułek, miało być szybko.
I bardzo kurwa dobrze.
W grze wcielamy się w łowcę, który trafia do mrocznego, plugawego miasta Yharnam, które skute jest okropną plagą. Na przestrzeni gry podróżujemy pomiędzy tym koszmarnym tworem a snem, a na naszej drodze stają zarażeni wieśniacy, rozmaite bestie, inni łowcy czy kosmiczne twory, które pokonujemy, by rozwijać bohatera i ekwipunek, przy okazji odkrywając tajemnice strasznego świata. Klimat przez całą naszą podróż jest cholernie gęsty i namacalny. Autorzy inspirowali się Lovecraftem i świetnie oddali ten ohydny, abstrakcyjny i oniryczny nastrój. Widać to na każdym kroku, poprzez design lokacji, przeciwników, bossów, czy nawet muzyki. Ta jest wyśmienita, doskonale dopasowana i przytłaczająca. Czasami niestety jesteśmy wybijani z tej immersji, bo widać, że gra się już trochę zestarzała. Warstwa wizualna nie jest zła, ale tekstury często są zamazane, trochę oddaleni przeciwnicy mają około dwóch F P S-ów, a trupy ragdolują jak opętane.
Diabolo, wiedz, że coś się dzieje.
Początek przygody w mrocznym świecie może sprawić trochę trudności. Po dosyć powierzchownym tutorialu jesteśmy rzucani na głęboką wodę i wiele mechanik musimy odkryć i zrozumieć sami na przestrzeni gry. Już pierwsza lokacja nie daje taryfy ulgowej i trzymając w napięciu świetnie przygotowuje na typowe dla tego gatunku zagrywki, takie jak przytłaczające masy przeciwników, pułapki czy zasadzki. Wiemy, czego się później spodziewać. Możemy się również powoli przyzwyczajać do sporej różnorodności którą Bloodborne oferuje na każdym kroku. Zaczynając od zwykłych przeciwników czy bossów, ci często nawet gdy są podobni, mogą różnić się bronią i sposobem walki, więc musimy się uczyć rozpoznawania wzorców i dobierania odpowiednich taktyk. Przechodząc przez dość rozbudowany system uzbrojenia i walki, tu do dyspozycji mamy wiele różnych rodzajów broni, które dodatkowo mają tryb alternatywny, całkowicie zmieniający ich charakterystykę i dający więcej zabawy. A ponadto możemy je ulepszać i wsadzać w nie specjalne klejnoty, co jeszcze bardziej modyfikuje specyfikę oręża. Mniej rozbudowany jest system zbroi, które możemy co najwyżej zakładać, ale jest ich dosyć dużo, więc będziemy nimi często żonglować, żeby dostosować się do danych przeciwników lub stylowo wyglądać.
Teges, szmeges, fon, fon, fon.
Teges, szmeges, fon, fon, fon.
A kończąc na już wspomnianych, ciekawie zaprojektowanych lokacjach. Jednak tu również może się pojawić problem. Po początkowej, dość liniowej lokacji, ilość ścieżek do wyboru zaczyna się coraz bardziej rozrastać. Od pewnego momentu rozgrywki, niemal do końca, mamy jednocześnie możliwość kontynuowania przygody w kilku różnych miejscach. Może to sprawiać niemałą zagwozdkę. Lokacje potrafią znacznie różnić się poziomem trudności i oferowaną nagrodą, a ponadto niektóre powinniśmy robić w odpowiedniej kolejności, jeśli chcemy w pełni poznać grę, fabułę, questy poboczne czy wątki N P C ów. Trudno to również wyważyć pod kątem poziomu trudności i rozwoju naszej postaci. Możemy iść w tak wiele miejsc, że chyba każdy dojdzie do momentu, w którym jakaś nowa lokacja będzie zdecydowanie zbyt prosta, trywialna i po prostu nudna.
Nie mogę, mam spanko.
Zresztą to całe skomplikowanie i chaos mamy również widoczne w warstwie fabularnej. Historia jest naprawdę ciekawa i wciągająca, szczególnie wątki niektórych postaci, o ile chcemy ją zgłębić. Przechodząc grę w normalny sposób, możemy jej prawie w ogóle nie zrozumieć. Trzeba się zanurzyć w rozmowy z N P C-ami, czytać opisy przedmiotów i dokładnie zwiedzać wszystkie lokacje.
W żadnym wypadku.
A komu to potrzebne?
Szczerze mówiąc, do dokładnego poznania fabuły najlepiej poszukać analizy w internetach. Jak już wspomniałem, Bloodborne bardzo mocno stawia na akcję. Potyczki są szybkie i dynamiczne, a gra mocno premiuje agresywny styl. Zamiast ucieczki czy chowania się za tarczą, powinniśmy trzymać się blisko przeciwnika, parować jego ciosy i wykonywać ewentualne uniki. Gdy otrzymamy obrażenia, przez krótką chwilę możemy odzyskać stracone właśnie życie poprzez atakowanie wrogów i kradnięcie ich H P. Taki styl walki i bardzo widoczny rozwój postaci są cholernie satysfakcjonujące. Chcemy więcej grać, więcej walczyć, więcej odkrywać, więcej wszystkiego. Ciężko się oderwać od gry i łatwo jej poświęcić kilkadziesiąt godzin. A przy okazji jest to ciekawe urozmaicenie przy innych grach w gatunku, które często stawiają na defensywne podejście i szybko karają zachłanność. Jednak do kolejnego urozmaicenia mam już mieszane odczucia. Przykładowo, w Dark Soulsach. Za każdym razem, gdy teleportujemy się do lokacji lub odradzamy, odnawia nam się ilość mikstur leczenia. Zaczynamy od pojedynczych fiolek, a pod koniec rozgrywki mamy ich kilkanaście czy dwadzieścia. Daje nam to pewne bezpieczeństwo i stabilność. Możemy śmiało eksplorować grę i próbować różnych podejść, a przy każdej kolejnej śmierci i próbie nasz zapas mikstur zostanie uzupełniony i pozwoli nam spokojnie wrócić do akcji. W Bloodborne tak to nie działa. Od samego początku możemy przy sobie nosić nawet dwadzieścia mikstur, jednak ich ilość nie jest nieograniczona.
Musimy je zbierać, pokonując przeciwników lub ewentualnie kupować, wykorzystując krwawe echa, które są również używane do levelowania postaci, więc spowolni to nasz rozwój. Stąd istnieje ryzyko, że przy wykorzystaniu wszystkich mikstur, po pierwsze, będziemy szybciej ginąć, a po drugie, będziemy musieli je grindować, pokonując na okrągło tych samych przeciwników. Jeśli wykorzystamy wszystkie mikstury na walce z bossem, to żeby ponowić próbę, prawdopodobnie będziemy musieli poświęcić sporo czasu i nerwów na uzupełnienie zapasów, co może być podwójnie frustrujące.
No, God! No, God, please, no! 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 No!
Ale nie martwcie się, to raczej bolączka początków gry. Na dalszym etapie możemy mieć uzbierane kilkaset mikstur plus ewentualnie je tanio kupować. Dla dalszego urozmaicenia rozgrywki wprowadzono również specjalne podziemia. Są to całkowicie opcjonalne lokacje, które trochę dodają do fabuły, ale przede wszystkim pozwalają nam na znajdowanie klejnotów do broni, innych przedmiotów, czy do pobiegania po losowo wygenerowanych lokacjach, zależnie od lochów. Część z nich została wcześniej przygotowana przez twórców i wyglądają tak samo, ale możemy też otwierać przejścia do nieskończonej ilości właśnie losowych lochów. Ja osobiście nie jestem fanem takiego grania w nieskończoność bez określonego celu, więc skupiłem się tylko na tych głównych podziemiach. Ale dla wielu osób to pewnie super element i zwiększa regrywalność. Choć na dłuższą metę są one strasznie nużące i nawet grając tylko te główne dla poznania fabuły czy zdobycia achievementa, trzeba się nagrindować i spędzić w nich mnóstwo czasu, co jest dość nudne i powtarzalne. Wynika to ze struktury samych lochów. Każdy z nich mają kilka poziomów, gdzie musimy pokonywać przeciwników, znaleźć dźwignię otwierającą wrota do bossa, pokonać bossa i przejść na kolejny poziom.
I tak kurwa do zajebania.
Po ukończeniu gry odblokowujemy nową grę plus. Możemy grać od nowa naszą postacią, której zostaje obecny level i prawie cały ekwipunek. Za to wszyscy przeciwnicy są mocniejsi. Jest to dobre pole do spędzenia jeszcze większej ilości czasu w Yharnam. Żeby nie było zbyt pozytywnie i kolorowo w tym czarno-szarym świecie, jeszcze trochę ponarzekam. Na przestrzeni gry twórcy mniej lub bardziej świadomie stworzyli wiele irytujących miejsc i wrogów. Czasem bardziej walczymy z kamerą niż bossem, czasem jesteśmy zasypywani nieskończoną chmarą przywołańców, także ciężko przejść dalej. Czasem spotykamy przeciwników, którzy mogą nas zabić samym wzrokiem i możemy również trafić do przeklętej lokacji, w której mamy tylko połowę naszego życia. Jest to bardzo perfidne zagranie, trochę na siłę zwiększające trudność. Podczas gry nasz łowca może wykonywać różne gesty: machanie, ukłony czy okazywanie radości. Można je wywołać w menu lub odpowiednio ruszając padem, ale jakimś dziwnym trafem, pomimo wielu prób, machanie padem nigdy mi nie zadziałało. Chyba że akurat z kimś walczyłem i totalnie losowo, zamiast ciosu zacząłem siadać. Zajebiście.
No to zajebiście.
No zajebiście.
To zajebiście.
I nie, nie da się tego wyłączyć. I już ostatni problem, który zdarza się tylko czasem. Postać i sterowanie potrafią się czasem zaciąć, na przykład biegniemy tylko w jednym kierunku lub tylko po jakiejś ścianie, ale restart gry pomaga. Powtórzę się. Uwielbiam Soulsy, a Bloodborne czerpie z nich garściami i dorzuca smakowite nowości. Te gry są po prostu zajebiste i niesamowicie wciągające. Potrafią doskonale oderwać nas od codzienności i na grube godziny wciągnąć do swojego plugawego świata. Coś pięknego. Jeśli jesteście fanami Soulsów, to koniecznie musicie zagrać w Bloodborne'a, a jeśli to miałaby być wasza pierwsza styczność, też zdecydowanie polecam. Warto się trochę pomęczyć i podenerwować. Późniejsza satysfakcja jest wielokrotnie większa. Dzięki za oglądanie, a jeśli wam się podobało, to ruszajcie na łowy, lajkujcie, subujcie. Do następnego.